Całe.
Nie ma w ogóle.
Nie. To jest w tej klasie pięćdziesiąt generalnie jest odwrót od zawodu, zaworu dekompresyjnego. Statystycznie, uwierzcie, mało kto tego zaworu używał. W klasie pięćdziesiąt centymetrów. W sześćdziesiąt, siedemdziesiąt tak. Natomiast w pięćdziesiątce on fizycznie był, go widać tak jak tutaj. Natomiast jak popatrzymy na jego zastosowanie czy używalność, prawda?
A my też go nie używamy.
Ale, ale uwierzcie, jeśli klient mówi, nie będę go używał, to warto mu od razu wkleić za, wkręcić zaślepkę.
Widziałem, wołałeś.
Żeby uczulać po prostu klientów na jednak na używanie tego zaworu.
Jeśli jest, ja bym używał.
W ten sposób,
Tak.
Ktoś mówi od razu, że nie będzie używał, to co pan powiedział, nagromadzi się nagar, ten grzybek nie będzie...
okej.
I, i to jest miejsce, gdzie ucieka kompresja w tym silniku. Zupełnie niepotrzebnie. On jest w tym miejscu nieszczelny. Jak wiecie, technicznie tam później się wyciek robi. To jest wilgotne miejsce. To znaczy, że tamtędy idzie, idzie ciśnienie silnika i moim zdaniem to trzeba zaślepić i w ogóle zapomnieć. E, natomiast jeśli chodzi o zużywanie, o zużywanie kółka, to też bardzo ważna kwestia
To zaślepiamy u nas.
Maciek, nowa już nie ma, także spokojnie.
uruchamiania pilarki, tak? Szkoła mówi, czy książka mówi o dwóch sposobach, tak?
Napiąć po prostu, tak?
Na, na, na ziemi i noga tutaj. I właśnie wracając do osłony szerokiej tutaj, to niektórzy myślą, że to jest po to, żeby włożyć buta i łatwo było zapalić, tak?
Tak, i nogę trzymasz. Nie.
Nie, to, to, to nie jest, to nie jest idea, że, że to jest szerokie.
Nie.
Natomiast ja osobiście preferuję sposób odpalania właśnie z kolan, ale co jest też ważne, żeby linka była prosto wyciągana z rozrusznika, tak?
Mhm. Czyli na wary trzeba robić.
Żeby, żeby nie, nie ciągnąć tej linki, żeby nie ciągnąć tej linki po skosie, bo zobaczcie, jak będzie ktoś odpalał, a bardzo często niestety mechanicy lubią wyjść i z kowboja odpalać tą pilarkę w ten sposób, tak?
No to widzę to cały czas.
To jest mój ulubiony sposób, no. Mój ulubiony sposób, człowieku, no.
Rzucanie, rzucanie tej pilarki tak powoduje, że ona jest obciążana tu na amortyzatorach. Bardzo niedobre dla całego startera, bardzo kosztowny biznes tak naprawdę. Więc trzeba, więc moim zdaniem, i to dopuszcza instrukcja z kolan, nie w ten sposób oczywiście, tak?
Klient.
Tylko, tylko tutaj trzymając pilarkę i wyciągać rozrusznik, zobaczcie, tak po tej linii, jak on jest skonstruowany. Nie w ten sposób. Bo to zużywa bardzo często tutaj tą, tą tulejkę.
Tulejkę, sznurek, ale i...
Naprawdę. Uwierzcie, to jest bardzo trwały element, to trzeba z logiką do tego podchodzić.
Sznurek się wyciera przez to i potem jest boom.
Tak, bo idzie, idzie po skosie.
Ale nawet i tulejka, no nie? Ile razy było tak.
Kółko zostaje też.
Ale faktycznie, jak ja teraz na to
Wyciągać, wyciągać
Wszystko zostaje.
patrzę...
po linii i, i tą pilarką, jak już odpali, nie strzelać oczywiście, tylko tą linkę odprowadzić i to jest najbezpieczniejszy sposób.
A tutaj to faktycznie, czasami nawet się zdarzały pilarki, co prawda no w y, Husqvarnie rzadko, ale nawet y, te maszyny jakieś azjatyckie, często się zdarzało, że nawet ktoś tak uporczywie to odpalał, że dotąd centymetr był wcięty na sznurek, autentycznie, jakby ktoś tak szlifierką szlifował po prostu.
Normalną rzeczą jest, że sprężyna się zużywa, tak? Że będziemy widzieli później, że, że linka wisi, tak? Czy ma tutaj luz. Ona tego luzu nie powinna mieć dużego, e, ale to jest już kwestia naciągnięcia sprężyny, zupełnie techniczna sprawa.